Witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym roku i w nowym odcinku wirtualnego kursu maturalnego. Tematem dzisiejszego odcinka będą ciągi liczbowe. Pierwsze zadanie i ostatnie, ale rozwiązane kilkoma sposobami. Zadanie będzie dotyczyło sumowania kilkudziesięciu liczb. Będzie to zadanie z treścią. To znaczy najpierw będziemy musieli dojrzeć w ogóle tutaj, że mowa jest o pewnym ciągu. Może niektórzy z Was dostrzegą, że mowa jest o ciągu arytmetycznym. Otóż mamy taką sytuację. Jest sobie tartak i leżą bele drewna. No, ja spróbuję narysować. One leżą w takich warstwach, czyli mamy bele drewna. Ich tutaj w pierwszej warstwie będzie pięćdziesiąt. I na tej warstwie leżą kolejne bele drewna. Ich będzie o jeden mniej niż w warstwie poprzedniej, będzie czterdzieści dziewięć. I będzie tak, że w każdej kolejnej warstwie będzie o jedna bela drewna mniej. Czyli w kolejnej będzie czterdzieści osiem i tak dalej. Ale to no, nie idzie w nieskończoność, bo nie ma po prostu tyle <laughs> drewna w lesie. Także to się kończy na warstwie, która ma dwadzieścia jeden bel drewna. Pytanie, ile w tej piramidzie złożonej z bel drewna jest tych bel, belek? No oczywiście jest ich dwadzieścia jeden plus dwadzieścia dwa plus, i tutaj bym wymieniał kolejne liczby naturalne, plus czterdzieści dziewięć plus pięćdziesiąt. Czyli zadanie polega na obliczeniu takiej sumy. No i tą sumę można policzyć wieloma sposobami. Ktoś powie, że jest to suma pewnych, pewnej ilości kolejnych wyrazów ciągu arytmetycznego, jeśli w ogóle znamy to pojęcie. Ale może pierwszy sposób, który pokażę, to będzie sposób, który nie wymaga w ogóle żadnej specjalnej wiedzy, w ogóle znajomości pojęcia ciągu arytmetycznego. Po prostu mamy kalkulator na maturze, no i dodajemy kolejne liczby, czyli dodajemy pięćdziesiąt plus czterdzieści dziewięć, otrzymujemy dziewięćdziesiąt dziewięć na wyświetlaczu. Następnie dodajemy czterdzieści osiem, no i na wyświetlaczu ukazuje się sto czterdzieści siedem. To jeszcze sobie policzyłem w pamięci, ale teraz już nie, nie będę dalej liczył w pamięci. No powiem, że no trzeba dalej dodać teraz czterdzieści siedem, no na wyświetlaczu pokaże się pewna liczba.
I tak dalej. No, trzeba wykonać tych kliknięć na, jeśli tak można powiedzieć, na kalkulatorze no, kilkadziesiąt, bo widzimy, że tak na oko to jest około trzydziestu wyrazów w tym ciągu. Ostatecznie na wyświetlaczu powinno się pokazać tysiąc sześćdziesiąt pięć. No i w zasadzie mamy sprawę załatwioną. Odpowiedź do tego zadania byłaby, że belek drewna jest tysiąc sześćdziesiąt pięć. To byłby sposób pierwszy. Sposób, który nie wymaga użycia jakichś specjalistycznych pojęć. Po prostu używamy sobie kalkulatora, no dodajemy liczby. To byłby sposób pierwszy. Teraz sposób drugi. Sposób drugi również nie wymaga użycia pojęcia ciągu, pojęcia ciągu arytmetycznego, tylko wymaga no, pewnego sprytu. Otóż my sobie te kilkadziesiąt liczb, może dokładnie policzymy zaraz, że jest ich trzydzieści, połączymy w pary. Więc po pierwsze, dlaczego jest ich trzydzieści? No jeśli mamy liczby jeden, dwa, trzy, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden i tak dalej, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt, no to jeśli z tych pierwszych pięćdziesięciu liczb naturalnych odetnę pierwsze dwadzieścia, otrzymam no, pozostałe liczby, jest ich oczywiście pięćdziesiąt minus dwadzieścia, czyli trzydzieści. Czyli sumujemy trzydzieści liczb. I teraz, tak jak powiedziałem, mm, można je sprytnie połączyć w pary. Wezmę parę dwadzieścia jeden, pięćdziesiąt, będzie pierwsza para, dwadzieścia dwa, czterdzieści dziewięć, dwadzieścia trzy, czterdzieści osiem. I ostatnią parę, chodzi o to, żeby każda liczba z liczb, które sumuję, znalazła się no, w dokładnie jednej parze, żeby te liczby się nie powtarzały. Yy, czyli ostatnia to będzie trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, czyli mamy piętnaście par i teraz to, co te wszystkie pary łączy ze sobą, to jest to, że suma liczb w każdej parze jest siedemdziesiąt jeden. Czyli mamy, zamiast dodawać trzydzieści liczb, po prostu piętnaście razy dodajemy liczbę siedemdziesiąt jeden. Więc suma tych wszystkich liczb to po prostu będzie piętnaście razy siedemdziesiąt jeden. No i tutaj każdy, mam nadzieję, potrafi sobie to policzyć. No i znowu na kalkulatorze albo sposobem pisemnym, czyli pewnie szybciej na kalkulatorze. No i znowu tysiąc sześćdziesiąt pięć.
Sposób trzeci to już będzie taki bardziej wyrafinowany, ponieważ użyjemy sobie pojęcia ciągu arytmetycznego, bo mamy liczby, które sumujemy, one tworzą skończony ciąg, po pierwsze skończony ciąg liczbowy, po drugie on jest arytmetyczny. No dlaczego? No, dlatego, że mm, ustawmy te liczby właśnie w ciąg. No i on jest arytmetyczny, ponieważ różnica dwóch kolejnych jest stała. Ta różnica wynosi jeden, tak? To znaczy dwadzieścia dwa minus dwadzieścia jeden to jest to samo co dwadzieścia trzy minus dwadzieścia dwa, to jest to samo co dwadzieścia cztery minus dwadzieścia trzy i tak dalej. To jest to samo co pięćdziesiąt minus czterdzieści jeden i to wszystko po prostu jest jeden, tak? Czyli mamy ciąg arytmetyczny o pierwszym wyrazie równym dwadzieścia jeden. Ciąg arytmetyczny jednocześnie o różnicy r równa się jeden. Liczba wyrazów w tym ciągu, tak jak sobie przy sposobie drugim pokazaliśmy, to jest trzydzieści. No, wyraz ostatni, czyli wyraz trzydziesty, wynosi pięćdziesiąt. I to jest wszystko, co jest mi potrzebne, żeby skorzystać ze wzoru na sumę pierwszych trzydziestu wyrazów w ciągu arytmetycznym. Więc y, przypomnę najpierw wzór ogólny na sumę n wyrazów w ciągu arytmetycznym, sumę n pierwszych wyrazów w ciągu arytmetycznym. Wzór jest taki. On znajduje się w tablicach maturalnych. Wyraz pierwszy plus wyraz ostatni podzielone przez dwa razy ilość wyrazów, czyli u nas n jest trzydzieści, czyli u nas ta suma byłaby taka. S trzydzieści równa się wyraz pierwszy, czyli dwadzieścia jeden, plus wyraz trzydziesty, czyli pięćdziesiąt, podzielone przez dwa razy ilość wyrazów, czyli trzydzieści. No i teraz to wystarczy po prostu policzyć i to się równa siedemdziesiąt jeden razy dwójkę sobie skrócimy z trzydziestką, tu zostaje piętnaście. siedemdziesiąt jeden razy piętnaście, no tak jak w poprzednim sposobie, to jest tysiąc sześćdziesiąt pięć. Każdy sposób daje ten sam wynik, no to jest dobra informacja. Jeszcze rozwiążemy jednym sposobem, bardzo podobnym do sposobu trzeciego, to znaczy wykorzystam ten sam wzór, tylko troszeczkę inaczej spojrzę na problem. I sposób czwarty.
Rozpatrzmy liczby od jeden do pięćdziesięciu. jeden, dwa, trzy i tak dalej, aż do pięćdziesięciu. Rozpatrzmy liczby, drugi ciąg, od jeden do dwudziestu. Czyli to są wszystkie liczby, które nie występowały w ciągu ze sposobu trzeciego. No i pomysł jest taki, żeby skorzystać z tego wzoru, który jeszcze raz tutaj go napiszę, na sumę n pierwszych wyrazów dwa razy. Sumujemy liczby od jeden do pięćdziesięciu, następnie sumujemy liczby od jeden do dwudziestu i odejmiemy te dwie wartości. Czyli S pięćdziesiąt minus S dwadzieścia. No to jest dokładnie suma liczb od dwudziestu jeden do pięćdziesięciu, tak? No to liczę. S pięćdziesiąt równa się jeden dodać pięćdziesiąt podzielone przez dwa razy pięćdziesiąt. Ja sobie to wcześniej policzyłem i to wyszło mi, że to jest tysiąc dwieście siedemdziesiąt pięć. S dwadzieścia policzyłem podobnie, czyli jeden plus dwadzieścia podzielone przez dwa razy dwadzieścia. No to już można w pamięci policzyć, to jest dwieście dziesięć. No i wstawiam te dwie sumy do naszego tutaj wyrażenia, czyli mamy tysiąc dwieście siedemdziesiąt pięć odjąć dwieście dziesięć. No i to jest, i znowu to jest tysiąc sześćdziesiąt pięć. Także rozwiązaliśmy zadanie o belach drewna w tartaku czterema sposobami. Być może można rozwiązać to jeszcze w inny sposób. W ogóle rozwiązywanie zadań wieloma sposobami jest bardzo kształcące. Lepiej rozwiązać jedno zadanie czterema sposobami niż cztery zadania jednym sposobem. Takie jest moje zdanie, ale nie tylko moje. I to by było na tyle w odcinku poświęconym ciągom. Ja dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejny, już siódmy odcinek. W siódmym odcinku będziemy rozwiązywać zadania tekstowe i będziemy korzystać z wiedzy, która została przedstawiona w poprzednich odcinkach. Dziękuję za uwagę.